Witam w materiale Wisielczy humor posła brązowego. Jak wiemy, Grzegorz Braun słynie z ciętego języka i z dość kontrowersyjnych wypowiedzi, ale tutaj w tym przypadku coś wykipiało i pewne granice zostały przekroczone, oczywiście w opinii wielu niedzielnych komentatorów, w opinii tych, którzy poczuli się dotknięci słowami szczerości, słowami prawdy i skierowany został akt oskarżenia. Podobno złożone zostało zawiadomienie do prokuratury, bowiem Grzegorz Braun do Niedzielskiego, ministra zdrowia, skierował z mównicy słowa: „Będziesz pan wisiał”. Cóż za niefortunny przebieg zdarzeń. Jak zazwyczaj nie szanuję szurfederatów i jestem ostatnią osobą na tym świecie, która podjęłaby się choćby próby usprawiedliwiania absurdalnych, nieprzemyślanych wypowiedzi ichnich posłów, tak w tym przypadku, choć przychodzi mi to z nieskrywanym trudem i niesmakiem, jestem zmuszony stanąć w obronie posła brązowego i poprzeć jego celne, bądź co bądź słowa, pod którymi się w pełni podpisuję jako libertarianin. Polityczni szkodnicy, zdeprawowani dewastatorzy życia publicznego, niszczyciele milionów ludzkich egzystencji, pasożyty żerujące na zdrowym organizmie społeczeństwa za swoje ewidentne przewinienia, które z całą odpowiedzialnością skłonny jestem nazwać zbrodniami przeciwko ludzkości, nie zasługują ani na krztynę szacunku czy pobłażliwości. Powinni więc zostać ukarani najwyższym możliwym wymiarem kary, aby sprawiedliwości stało się zadość, by pokrzywdzeni mogli otrzymać ekwiwalent strat i pozbyć się ograniczającego ich problemu raz na zawsze. Nie zamierzam bawić się w sędziego i kata, nie mnie podejmować takie decyzje, ale na takich ludzi nie może czekać lepszy scenariusz, jak tylko fizyczna eliminacja, eksterminacja, bowiem zasłużyli sobie na to swoją przestępczą, mafijną działalnością na szkodę obywateli, których poprzysięgli niegdyś chronić, otrzymując swój mandat zaufania społecznego, za przedłużające się lockdowny lokalnej gospodarki, za absurdalne obostrzenia prawne, za irracjonalne zalecenia tzw. reżimu sanitarnego, za przedłużające się kolejki do lekarzy specjalistów, za dramatycznie rosnące ceny na rynku poprzez problem inflacyjny, za piętrzące się stosy biurokratycznej makulatury i paplaniny urzędniczej, za skalę grabieży fiskalnej i nakładanie szeregu nowych obowiązkowych podatków, danin i opłat, za nadmiarowe śmierci obywateli, za afery z maskami, respiratorami, wyborami korespondencyjnymi i szczepieniami, za nadmuchiwanie propagandy wakcynoentuzjastów, za segregację sanitarną i paszporty covidowe, za pozbawienie mnóstwa rodzin prawa do godnej egzystencji poprzez odebranie im możliwości uczciwego zarabiania pieniędzy, zmuszenie do zamykania działalności gospodarczych, co sprowokowało z kolei falę bankructw oraz śmierci samobójczych, za utratę majątków i oszczędności całego życia, za kłamstwa i manipulacje piorące resztki mózgów w medialnej papce dezinformacyjnej i tak dalej, i można by te zarzuty jeszcze gromadzić, piętrzyć w nieskończoność. Gdyby to ode mnie zależało, to na szafot posłałbym bezzwłocznie i bez cienia zawahania każdego z osobna polityka, niezależnie od sprawowanej funkcji, reprezentowanego stronnictwa partyjnego, bowiem w moim odczuciu, w mojej ocenie nie różnią się oni co do zasady niczym szczególnym. Nie dostrzegam nic kontrowersyjnego w wypowiedziach, które obiecują im sprawiedliwą sankcję. Oddanie im przecież tego, co się prawowicie należy, jako zadośćuczynienie. Nie uważam, jakoby były to groźby karalne, bowiem nic nie wskazuje na to, że wypowiadający te słowa miał zamiar zamachnięcia się na czyjeś życie w celu jego odebrania, że miał zamiar kogoś uśmiercić i że byłby realnie w stanie to wykonać. Nie jest to zapowiedź zemsty, vendetty ani obietnica napaści, ale próba przewidywania przyszłości i życzenia uczciwego procesu karnego. Nikt nie został pokrzywdzony samymi słowami, jak również nie naruszyły niczyich dóbr osobistych w postaci godności. W poszukiwaniu tanich sensacji media nie cofną się przed niczym, aby ugrać kapitał polityczny na cudzych nazwiskach i nakręcić kolejną tanią aferę, szczując na siebie ludzi, by rzucali się wzajemnie do swoich gardzieli. To odgrzewane kotlety, z którymi mieliśmy do czynienia niejednokrotnie w świecie polskiego mainstreamu. Kontrowersje wokół różnych szurów pokładających ślepą wiarę w teoriach spiskowych nie należą do nowej jakości debaty publicznej, ale nadinterpretowanie pewnej specyficznej figury retorycznej, która była jedynie dobitnym środkiem wyrazu i do których byliśmy z jego strony już przyzwyczajeni w przeszłości, definitywnie zakrawa na absurd. I owszem, takie wypowiedzi w przestrzeni publicznej są nie na miejscu, być może urągają powadze debaty publicznej w takich kuluarach politycznych, ale czy właśnie nie to mamy w większości na myśli po tych 2 latach przedłużających się lockdownów, kolejnych fal? Czy nie to większość z nas chciałaby powiedzieć panu ministrowi?
I odczytam teraz kilka wypowiedzi z Facebooka dotyczących właśnie tego zjawiska, jako komentarzy bardzo celnych, które zwróciły moją uwagę. Pierwszy na celownik będzie Mateusz Błaszczyk, jeden z administratorów grupy Nieprzyjaciele Niewoli. Ziew, serio, jak nudne musi być życie politykierów, dziennikarzy i pelikanów i jak żadne rozeznanie albo jak wielka zlewka w faktycznych bieżących problemach politycznych, społecznych i gospodarczych kraju, aby fascynować się dwoma naprawdę nie bezprecedensowymi i naprawdę nie aż tak szokującymi słowami wypowiedzianymi przez posła niszowej partii do pożal się Boże ministerka. Pomijam już, kim jest niejaki Grzegorz B. i czego można się po nim spodziewać. Pomijam, że największą karą dla niego byłoby przemilczenie całej afery i nie dawanie mu atencji. Pomijam, kim jest Adam N. i jak jego decyzje dotyczące funkcjonowania służby zdrowia przyczyniły się do 100 tysięcy nadmiarowych niekowidowych zgonów, będących skutkiem paraliżu podstawowych zadań opieki medycznej. Pomijam już to wszystko, ale serio? Strajki kolejnych grup społecznych i zawodowych, rozpędzająca się inflacja, bankructwa dziesiątek firm, poluzowanie kurka fiskalnego w NBP przez Glapińskiego, widmo odgórnej państwowej segregacji sanitarnej, coraz bardziej prawdopodobny kolejny lockdown jesienny, katastrofalny stan budżetu, a to tylko wierzchołek góry lodowej. I ktoś to uważa za istotny temat? Naprawdę? To serio nie jest planeta do życia dla mnie. Elon, pliska, weź mnie już na tego Marsa, bo nie wytrzymię. Tak, i za to Braun został ukarany odebraniem połowy uposażenia poselskiego i diety w wysokości tam około 50 tysięcy złotych rocznie, co nie jest dla mnie jakąś zaskakującą karą, co nie jest dla mnie jakimś wielkim usankcjonowaniem, co nie jest dla mnie jakimś wielkim wymogiem sprzeniewierzenia czy zwrotu tych środków, bo tak naprawdę one i tak zostałyby nam odebrane w podatkach, i tak zostałyby zmarnowane, zmarnotrawione, i tak trafiłyby do tych polityków, więc to, że jego pensja zostanie uszczuplona, która jest pensją z naszych podatków, nie robi wrażenia. W następnej kolejności chciałbym się przyjrzeć jeszcze dwóm innym ciekawym wypowiedziom. Co ma na ten temat do powiedzenia fanatyk wolności i Krzysztof Maczyński? Począwszy od tego pierwszego. <clears throat> Polska klasa polityczna w pigułce. Niedzielski grozi Polakom, że nigdy nie wrócimy do świata sprzed pandemii, a także straszy, iż dzisiejsi 40- i 50-latkowie będą żyć do końca swoich dni w stanie zagrożenia epidemicznego. Business Insider, kwiecień 21. Brak skandalu.
Doktor Wróblewski, rządowy lekarz, porównuje niezaszczepionych do potencjalnych morderców. Radio Rodzina, czerwiec 21, brak skandalu. Lewica składa projekt ustawy z cenzurą na temat kwestionowania pandemii pod karą grzywny lub więzienia, rażąco naruszając konstytucję. Jesień 20, brak skandalu. Profesor Simon apeluje, że niezaszczepieni powinni płacić dodatkowo, ignorując fakt, że od roku czasu ludziom zabierana jest składka minimum 400 zł, za którą w zamian są leczeni teleporadami. RP, lipiec 21, brak skandalu. Doradca premiera Miłosz Parczewski, który współpracuje również z producentem szczepień Johnson & Johnson, apeluje, by niezaszczepionym narzucić godzinę policyjną o zakaz przemieszczania się. Business Insider, maj 21, brak skandalu. Redaktor naczelny na łamach gazety Wprost ogłosił, że jest szczepionkową rasistą, a także oznajmił, że taki rasizm to nic złego oraz że czuje się lepszy niż niektórzy ludzie. Wprost, lipiec 21, brak skandalu. Michał Wilgocki w swoim felietonie napisał: dopóki się nie zaszczepicie, rząd powinien wam odebrać cały smak życia. A link do artykułu zatytułował Niech szlag trafi wasze biznesy. Gazeta Wyborcza, lipiec 21, brak skandalu. Profesor Horban w wywiadzie na temat interwencji poselskiej w domach dziecka, gdzie szczepiono bez zgody opiekuna prawnego dzieci, na pytanie, czy panu się otwiera nóż w kieszeni, jak pan widzi posłów, którzy jeżdżą od domu do domu dziecka i tam uniemożliwiają zaszczepienie dzieci? Na co profesor Horban odpowiedział, gdybym umiał się posługiwać nożem, to bym się posłużył. Szczecińskie 24.pl, sierpień 21, brak skandalu. Braun do Niedzielskiego, który zapytanie o ponad 100 tysięcy nadmiarowych zgonów opowiada, że to przez geny i brak sportu Polaków. Wywiad w Radiu Z w rozmowie z Beatą Lubecką, kwiecień 21, że będzie wisiał skandal i afera na pół Polski. Oczywiście słowa Grzegorza Brauna nie powinny paść w przestrzeni publicznej. Nie dlatego, że takie wypowiedzi to woda na młyn dla polityków i dziennikarzy, tylko chodzi o zachowanie pewnych standardów oraz kultury wypowiedzi w debacie publicznej. Najbardziej niepokojące jest jednak to, że kontrowersyjna wypowiedź Brauna przysłoniła meritum sprawy, czyli wprowadzenie odpowiedzialności karnej dla urzędników za ich błędne decyzje, niekoniecznie w formie kary śmierci, ale byłoby to wskazane w tym przypadku. Od początku pandemii mieliśmy już nielegalny lockdown, niekonstytucyjne zamykanie firm, bezprawne nasyłanie policji na obywateli, segregację sanitarną i ponad 120 tysięcy nadmiarowych zgonów, za co nikt nie poniósł żadnych konsekwencji. I to jest prawdziwy problem, a nie to, że Braun powiedział coś kontrowersyjnego. Trudno wyobrazić sobie głupszą i bardziej niebezpieczną formę podejmowania decyzji niż oddanie jej w ręce ludzi, którzy nie ponoszą żadnych konsekwencji swoich błędów. Thomas Sowell. I teraz wypowiedź Krzyśka.
Czy zapowiedź „będziesz pan wisiał” może być godziwa z perspektywy chrześcijańskiej? To pytanie postawił wczoraj poseł Władysław Kosiniak-Kamysz w związku ze skierowaniem powyższych słów przez posła Grzegorza Brauna z mównicy sejmowej do ministra zdrowia Adama Niedzielskiego jako retoryczne, ewidentnie sugerował bowiem swoim adresatom odpowiedź przeczącą. Chciałbym jednak wyrazić opinię przeciwną. Abstrahując od wskazanej sankcji, bo chrześcijańskie nauczanie, a w szczególności Kościoła katolickiego na temat kary śmierci, jej dopuszczalności w trakcie wojny bądź pokoju, czy też za zbrodnie wojenne popełnione w czasie pokoju, bo i taką kwalifikację zna prawo międzynarodowe, znajduje się w okresie serii ostrych zakrętów. <clears throat> Zatem nawiązywanie doń mogłoby zaciemnić sprawę, choć w katechizmie jest taka wzmianka. Posłużę się przy tym odniesieniami do Biblii. Zemsta należy do samego Boga. Jego gniew jest z natury słuszny, natomiast gniew człowieka nie wypełnia sprawiedliwości Bożej. Jest emocją, której nie należy dać się ponieść. W przeciwnym bowiem wypadku popełnia się jeden z grzechów głównych – złość. Ktokolwiek sprawuje sąd nad bliźnim i wymierza mu karę, staje w roli zarezerwowanej dla Boga. Ma więc do tego prawo tylko w przypadkach, w których jest to zgodne z wolą Bożą i gdy najwyższym prawem, którym się przy tym kieruje, postawionym ponad ludzkie zasady, jest prawo Boże. Straszliwa odpowiedzialność jednakże konieczna. Wpisana jest ona bowiem w Boży mandat dla człowieka, aby w jego imieniu rządził stworzonym wszechświatem, czynił sobie ziemię poddaną i w autonomiczny sposób, a więc nie ma wymogu teokracji, jak w wielu innych religiach z ortodoksyjnym judaizmem włącznie, ustanawiał i utrzymywał porządek doczesny. Co więcej, wymierzenie słusznej kary dla grzeszników, doczesnej lub wiecznej, przy czym przesunięcie w danym przypadku ku tej pierwszej należy uważać za wyraz miłosierdzia ze strony Boga, bo jako wieczna opcja jest tylko śmierć. Druga, piekło, stanowi triumf sprawiedliwości Bożej i nie brak w Biblii wezwań, aby za to także Boga wychwalać i okazywać radość, że taki kres położył, być może z pomocą ludzkich sądów, wyrządzanej przez nich niesprawiedliwości. Istnieje oczywiście taka pokusa, żeby życzyć źle bliźniemu, zwłaszcza swojemu winowajcy, czy też zatwardziałemu, nieskoremu do skruchy wrogowi. Politycy jak najbardziej się w większości kwalifikują. Grzeszyć złorzeczeniem i przeżywać schadenfreude, gdy go spotka, czy to kara, czy nawet niepowiązane nieszczęście. Przykazanie miłości nieprzyjaciół wymaga tymczasem, aby wznieść się ponad urazę wobec winowajcy, nawet ponad wciąż doznawane i pogarszane kolejnymi jego czynami swoje cierpienie i życzyć mu za życia bardziej nawrócenia niż kary doczesnej, bo wieczną ewentualnie wymierzy Bóg, to już trzeba zostawić jemu, zarówno w sensie niemożliwości określenia wiecznego losu kogokolwiek przez nas, zwykłych ludzi, jak też jurysdykcji ostatecznej wyłącznie Boga na sądzie ostatecznym, jak sama nazwa wskazuje.
A jeśli umrze, to jednak zbawienia, jako triumfu Bożego Miłosierdzia nad ogromem jego win. Nie odwołuje to wszakże zasady, że gdy mamy przekonanie, iż oto grzesznika, który nam lub innym bliźnim zawinił, spotyka kara zgodna z wolą Bożą, na przykład zasądzona według słusznego prawa za udowodnione przestępstwo, mamy prawo, a nawet powinność się z takiego obrotu spraw cieszyć, a wcześniej wyrażać życzenie, aby tak się stało. Nigdy nie byłem gorącym orędownikiem rozliczeń ekip politycznych, mimo że każdą z dotychczasowych surowo krytykowałem. Uważam czyniących z tego postulatu priorytet za przeważnie frustratów politycznych, często wykorzystujących go do podgrzewania emocji i nieczystej gry na nich oraz odwracania uwagi od własnych braków i mizerii programowej. Odmiennie niż poseł Braun nie jestem też generalnie zwolennikiem kary głównej, choć podobnie jak święty Jan Paweł II dopuszczam jej stosowanie w okolicznościach tak ekstremalnych, że adekwatnych sankcji alternatywnych nie da się skutecznie wdrożyć, czyli na przykład na wojnie wobec zaprzysiężonych, dobrowolnie oczywiście, a nie z poboru, który stanowi formę niewolnictwa żołnierzy dopuszczających się zdrady, czy też dowództwa zbrodniczych okupantów, widzę procesy i wyroki sądów Polskiego Państwa Podziemnego na hitlerowców oraz kolaborantów. Nie ukrywam jednak, że pewną satysfakcję sprawiłoby mi oglądanie stosownej kary, przykładnie poniżającej i piętnującej ich zbrodnie dla Niedzielskiego, Szumowskiego, Morawieckiego, Kaczyńskiego, Pinkasa, Saczki, Horbana, Simona i reszty tej watachy. Dodam, że choć nie jestem prawnikiem, to na ewidentną bzdurę mi wygląda i nawet wyrok sądowy w państwie PiSu mnie raczej nie przekona, chyba że będzie miał dobre uzasadnienie, które, gdy do tego dojdzie, zamierzam przeczytać, zapewne w przeciwieństwie do większości zabierających głos w tej sprawie, zarzut Kosiniaka-Kamysza, że te słowa stanowiły groźbę karalną. W kontekście całego wystąpienia jasno widać, że nie była to deklaracja zamiaru popełnienia przestępstwa polegającego na powieszeniu Niedzielskiego, tylko danie wyrazu nadziei, a wręcz przekonaniu, że ów na zawiśnięcie zostanie skazany w majestacie prawa, gdy sprawiedliwość w wystarczającym stopniu powróci do polskich sądów i prezes Polskiego Stronnictwa Ludowego niechybnie też dobrze o tym wie. Jednakże zdecydował się na taką tanią zagrywkę polityczną, manipulację wypowiedzią oponenta. Bardzo dziękuję.